Gadam niestety, tak mi przyszło.
Bang, bang.
Ojej, nie mam ostrości. Ojej. Jesteśmy właśnie w Poznaniu w City Center. Mamy pociąg do Krakowa za ile?
Za dwie godziny.
Za dwie godziny, więc mamy dwie godziny na żarcie, spacerowanie i
Tak pięknie wyglądam. I mam coś tego nagrać.
Jesteśmy pod... Nie wiem, jak ja nagrywam, nieważne. Miasto.
Okay.
Piękne.
Tu kiedyś przyjdziemy.
Tam, musimy się przybliżać.
Zoom mechaniczny.
Siedzimy.
Dzień dobry, jestem,
Mimi podjeżdża.
Weź pozdrowić!
jestem podekscytowana, mam i jadę do Krakowa z moim znajomymi.
Przepraszam, że przerywałem, podjeżdża pociąg.
O nie, szybko!
Zapraszam na pociąg.
Mam nie znam linii.
Jesteśmy na peronie! Gdzie pojedziemy?
W telewizorze.
Sprawdzić w necie.
Yy, gdzie jest jakaś kolejka?
Lola wydaje się najbardziej odpowiedzialna.
Czyli jest drugi problem, bo...
Yy, to jest najgorszy wybór, jaki można było wybrać.
Czyli ja mam to sprawdzić. Czyli ja mam sprawdzać.
Ty miałabyś sprawdzić, tak?
A ja sobie zjem bułę w międzyczasie.
Ach, nagram.
Proszę.
Weź to otwórz fotel, nie należy ściągać słuchawek.
Ale nam zajebista pogoda dopisała. Macie
Zobaczymy. To jest nasz hotel. Okazał się właściwie jest jednym dużym łóżkiem, bardziej dwuosobowym niż trzyosobowym. Jest jeszcze coś takiego. Chwilę właśnie otworzę, to jest tak duszno, jakby tu jakiś spocony dziad całą noc.
Możemy wychodzić oknem.
Dziad całą noc. Ale ładnie. Jaki wystrój ładny.
Ale proszę, dwa wieszaki. Może łazienka, a nie, zapomniałam. Jesteśmy w Krakowie, jest przecudowna pogoda, chociaż jest lekko chłodno. Czekamy na śniadanie, wyszliśmy od jakiejś dziwnej strony, ale zapraszam tędy.
Tina ma wskaźnik.
Tutaj wycieczka za mną.
To jest Louvre. Ta-da-da-da. Leonardo da Vinci, anioły i demony.
Dobry.
I pełno tego czegoś powszechnie znane ptakiem, gołębiem.
Nagrałam.
Wspaniałe rozrywki w Krakowie. Pomnik ojca, ojca bez syna, <laughs> ojca z synem, a także syna bez ojca.
I...
Wszystko w jednym pomniku. Nie, a, a to już był ten sam.
I ojca z gołębiem. Dziękuję. W takim wspaniałym miejscu jak piekarnia i kawiarnia Lajkonik. Mamy tutaj e, kakao, bułeczki.
Na naszej liście wspaniałych zabytków drukarnia związkowa. Wydrukuj sobie męża lub żonę. Projekty już od dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych przecinek.
Jest muzyka, jest zabawa.
Ja mogę być waszym menadżerem. Pewnie zbierzecie więcej niż ci klientów. Tak mi się...
Już od rana.
Sami malują chyba.
No i oto jesteśmy tutaj. Taki mały, oto niesamowity występ muzyczny, którego jestem właśnie świadkiem. Och, cóż za niesamowite. Jesteśmy na baszcie. Jest bardzo ciemno. Jesteśmy na górze Mateusza.
No. O, widać kopiec.
Ale daliśmy radę. Właściwie to nie obejrzałem. Jesteśmy w Krakowie na baszcie wieży. Za mną jest piękna panorama. Zwiedzamy sobie. I tak sobie chodzimy.
No właśnie. W tej pozie.
Jesteśmy właśnie na e, krawężniku, ponieważ szukamy Kazimierza.
Dobra, nie wytrzymałem.
Wszystko. Dzięki wielkie.
To jest dobre stanowisko.
Europe and
To jest taka forma, tak jak u nas kwiaty i znicze.
To tak jak wyrwać bilet.
Do połowy zakrywali.
To jesteśmy my na żydowskim cmentarzu.
To jest aplikacja. Mały pociągnie. Ja wiem, to miałam też jakiś szacunek, coś w ogóle, ale się czuję taka John Rambo.
Tina robi biznes.
Jestem Johnem Rambo. Zabijam rap grę. Mijam cię idąc ulicą przez Madison.
Hej.
Czeka na masakry.
Zwiększyłem siebie na...
Tu jest nawet piękny widoczek.
Ja mam parę powodów do ponarzekania, ale nie chcę narzekać, bo ten wyjazd jest nawet fajny, więc powiem pozytywne rzeczy. Mam piwo, mam sweter, a mogłam nie mieć żadnego. Katar mam tylko jak mnie zawieje, a mogłam mieć cały czas. A przy okazji nadłam telefon i mam w końcu ładowarkę pierwszy raz w ostatnich chyba dwóch tygodniach.
Znaleźliśmy kluczyk, który obawiałem się, że...
A mogliśmy nie znaleźć.
Wpieprza pizzę.
Ja
To jest miasto artystów, no to widać, są takie różnorodne. No nie wiem, no, co dużo mówić.
Tutaj, a ten...
Ludzie są różnorodni, bo od koloru do wyboru.
Dobra, Jezu, dlatego mam
Yy, słyszymy najróżniejsze języki. Miasto bardzo piękne, z piękną historią, stare, ozdobione,
Numerek telefonu. Powiedziałem, żeby sam zagadał.
z piękną zabudową.
Powiedział się.
Naprawdę miasto niesamowite, tętniące życiem.
Nie daję takiej rzeczy.
Z taką duszą, no i co tu więcej mówić, no tylko przyjeżdżać, zwiedzać.
Wiedziałem, że aż takie wrażenie na mnie zrobi to miasto.
Mogę opowiadać, ale widać w nim taki artystyczny nieład, jakąś taką wyższą niezależność.
Nie wiedziałem, że, nie wiedziałem, że to jest taka perełka, kurwa.
Bo ja potem mam aparat.
Nie wiem, na czym to polega, ale niesamowicie mi się to podoba.
To powiedzonko cudze chwalicie swojego nieznacznie nabiera kształtu, kiedy widzi się takie miasto jak to, nie?
To jesteśmy my. Siedzimy sobie na po przy pomniku z orłem. Na górze jest Mickiewicz, ale nie widać tego, widać słonia, bo jest bardzo ciemno. Jest Tina.
Hej.
I mamy sobie takie właśnie, siedzimy sobie tam, jest ziemia, jest Mateusz. Siedzimy sobie um, tutaj, o, to jest orzeł.
Trzy, dwa, jeden, start! <laughs> To był wyścig, kto przyjdzie, pobiegnie tyłem i chyba...
Taka, taka jak w głowie. O, o, o.
Tak.
Hej, jesteśmy w Luwrze i jest bardzo fajnie.
Byliśmy...
Nowe Kraków. Taką bluzę Nowe Kraków.
Byliśmy w Shisha Barze, to zupełnie rzeczywistość, było bardzo fajnie. Jesteśmy właśnie w obozie. Idziemy zwiedzać, chociaż to dziwne.
Byliśmy się spytać, gdzie... Jak wróciliśmy do Krakowa, skąd dojeżdżają busy i panowie nam powiedzieli, że to jest kilometr stąd, idziemy właśnie kilometr na dworzec. Jesteśmy zmęczeni, wiecie jak to jest, no byliśmy dzisiaj... Mieliśmy ciężki dzień, bo wstaliśmy dosyć późno, chociaż mieliśmy wstać wcześniej, ale wstaliśmy około dziewiątej, no i w sumie wyjechaliśmy późno. Więc teraz też jest późno, nie wiem, która jest godzina, bo nie liczymy czasu, nie mam zegarka. To nowa podpłota. Maryja przyjechała do Krakowa. Da, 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 da. Widocznie stajenka betlejemska się znudziła.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
I postanowiła urodzić tu.
Chciałam, chciałam podzielić się z nieprzyjemnym faktem. Nie polecam wafelków Estella w Biedronce.
Tania podrobka grzeszków, a jakieś wysłuchłe wióry polane delikatnym podrobo czekoladowym czymś.
Widoczki niedobre.
Nie polecam.
Moja kochana siostra zaścieliła mi dzisiaj łóżko i bardzo jej za to dziękuję.
Jo.
To jest pierwszy plan.
A to nie.
Uuu.
Coś nie tak chyba.
Też zrobiłam.
No i...
Co my? Na oficjalnej kolacji z talerzykami. Jeszcze trzęsie.
Jeszcze mam to.
Brakuje tylko oliwek i szampana.
Dokładnie.
To jest szampan.
I czerwonych róży.
Róż.
Róż, powiedziałam róż.
A, róże.
Nie, róż.
Róż to jest szampan.
Wszyscy wcinają. Mały room size sprząta wszystko. Takie karty. I jest mega super, ma takie miny.
No dawaj, no dawaj. No dawaj.
Jaka sobie kasiarze.
Ej, no co to jest tej?
Ej, nie może być, musi być kolorami.
No mogę przecież... No powiedziałeś, że funkcyjną mogę rzucić na każdy kolor.
Nie, otóż jest cztery zero dla mnie.
Ja cały czas ciśnie. Rysujesz coś, czy co?
Myślę?
Prosta twierdzi, że powinniśmy iść w lewo.
So, um,
O nie, on
Okay. And we go to.
Ale fajny liść, weźmy go do domu. Tam jesteśmy właśnie w pociągu. Będziemy niedługo, bo jesteśmy w Lesznie.
No teraz.
Jakąś godzinę będziemy.
Zastanawialiście się kiedyś tym, jaka jest łapka. Trochę jak pod podróżą.
No bo muszę nagrać dalej.
Patrz, tu udaje, że śpi, a tutaj samochodzik.
No, może pogoda wygląda tak? Pada.
Mogę się?
No to naprawdę takie uroczy.